Witam Państwa bardzo serdecznie. Król z gaździną od dzisiaj urzędują w Zakopanem. Jesteśmy utyrani, jesteśmy wymordowani, bo byliśmy w górach. Błąkaliśmy się po dolinach. Król nawet odwiedził pradawną, legendarną jaskinię Symka Polowaca, co się czterdzieści latów ukrywał w tej jaskini, bo nie chciał w carskiej armii służyć. Ale drodzy Państwo, upał jest niemiłosierny. Przyjechaliśmy, żeby także odwiedzić nasz ulubiony teatr z gaździną tutaj do Teatru Witkacego w Zakopanem. A przy tej okazji mówiłem Państwu, że dla widza tutaj zostawię w Zakopanem prezencik i tym prezencikiem dla pierwszego widza, który go po prostu stąd odbierze, będzie jedna z moich książek. Także jak będziecie w Zakopanem, będziecie chcieli sobie prezencik od Króla Pustkowia odebrać, to należy przyjść przed Teatr Witkacego na ulicy Chramcówki i zaraz obok teatru, bo zaułek Witkacego z tymi wszystkimi malunkami i rzeźbami jest tam. Ale zaraz przed teatrem, tu przed tymi choineczkami, to zobaczcie, są takie role po prostu, szpule w zasadzie, na które kiedyś były nawijane w czasach komuny na przykład kable. To jest taki wystrój tego teatru. Tutaj król już swoje logo przykleił, żeby każdy wiedział. I ta książeczka, którą mam dla Państwa, jest, drodzy Państwo, zawinięta w folię, żeby się nie zniszczyła, żeby nie zamokła. W środku jest dedykacja od Króla Pustkowia i teraz Państwu pokażę, gdzie ta książeczka będzie do odbioru dla pierwszego widza, który po prostu odwiedzi Zakopane, nie wiem, przyjedzie w góry, czy przyjedzie do teatru. Ta książeczka tutaj, drodzy Państwo, na Was czeka. Tutaj jest przód tej szpuli, a tutaj zobaczcie, jest taka wnęka. Podejdź jeszcze troszkę bliżej. Tutaj, drodzy Państwo, wsuwam. Bardzo proszę, książeczka leży i czeka. Jak możesz, to jeszcze pokaż, że ona tam sobie jest. Przed teatrem Witkacego w tej szpuli prezent od Króla Pustkowia dla widza kanału, który po prostu pierwszy sobie taką książeczkę odbierze. Gdybyście chcieli takie prześliczne piersióweczki zamówić u Króla Pustkowia z logiem Króla Pustkowia i z siekierecką, no to pisać albo przez komentarz, albo w mailu.
Myśleliśmy też, drodzy Państwo, że my przyjeżdżamy do Zjednoczonych Emiratów Zakopiańskich, bo tak się mówiło, ale tych Arabów to w sumie aż tak dużo nie ma. Poza tym, że król Pustkowia spędza przyjemnie czas z gaździną, to jeszcze w sposób, powiedziałbym, specyficzny obserwuje zakonnice, bo jednym z tak zwanych także upodobań króla jest obserwacja zakonnic. No a oprócz tego jeszcze sobie gdzieś tam po górkach łazimy. Także jeszcze raz wszystkim przypominam, przed teatrem Witkacego, dokładnie na wprost są Chojnecki. Za Chojneckami jest ta szpula z tymi twarzami, z tymi ryjkami. Tu ona jest oklejona logiem króla Pustkowia, a książeczkę macie prezent od króla schowaną tutaj w tej wnęce. To by było tyle, drodzy Państwo. Pozdrawiam bardzo serdecznie, a my idziemy z gaździną do teatru się ukulturalnić. Hej!